Witam was bardzo serdecznie w pierwszym oficjalnym odcinku z Company of Heroes. Um, powiem szczerze, ja już odcinek ten nagrywałem. Niestety, um, gdy już kończyła się misja, wywaliło mi prąd, a nagranie poszło do kosza, no niestety, więc będę musiał pierwszy drugi, no, pech straszny, no ale no, co zrobię, jednak widzicie, <laughs> no właśnie już jestem Verville. Um, no ale no muszę powtórzyć plażę Omaha wykonana, jak widzicie, no ale no nic z tym nie zrobię, no mówi się trudno. E, rozpoczynamy misję po raz kolejny, wiem już o co chodzi, także teraz pójdzie mi to, mam nadzieję, szybciej. Um, no, no i mam nadzieję, no co, no, że y, będzie dobrze. Oczywiście, jeżeli wam się podoba, zostawcie kciuka w górę, subskrypcję, komentarz. Lecimy. E, plaża Omaha, tak, tu już wiem, co trzeba zrobić. E, na początku w ogóle pojawia się zawsze cutscenka. Um, I tam jest w ogóle wytłumaczone wszystko, o co chodzi, to znaczy... Um, to znaczy, wiecie, um, przenosimy się jakby w czasie, jest to wytłumaczone, jest taki otoczka wokół tego, nazwijmy to. Nie lądujemy tak w środku akcji, znaczy lądujemy, ale jest wokół tego jakaś otoczka, jest to wytłumaczone. Um, no i ogólnie tak, no tu lądujemy, jak widzicie, w Normandii, na plaży w Normandii. Um, wiadomo, głównie Amerykanie brali w tym udział, ale inne kraje również. Polacy także. Um, no i co, no i właśnie lądujemy na plaży w Normandii, na tym wąskim pasie. D-Day, szósty czerwca czterdziesty czwarty. No i, no i, no i co? No i lecimy, lecimy. Będzie cutscenka, tak jak mówiłem. Będzie ostrzał Niemców. Um, tu zostawimy, bo ominę właśnie filmik, więc nie, tu nie naciskam escape'u. Tego przedstawia Relic Entertainment. Troszkę podkręciłem grafikę, w sensie dosłownie troszeczkę, bo nie chcę, mówię, nie chcę ubyć płynności, ale mam nadzieję, że będzie dobrze. Być może potem poprawię się również jeszcze z jakością. No tu wiem, że lekko wam ścięło, mi też. Nie martwcie. Natomiast tak są te miny, oczywiście tutaj trzeba koniecznie uważać. No i mamy tutaj te łódki, które płyną. Oj, nie wiem, czy lekko nie przesadziłem z tego. Z jakością, no bo lekko to przycina.
Listen up. The rendezvous point is the shingle at the top of the beach. Use those those defilades and keep moving. Do not stop until you reach the shingle.
Mamy się nie zatrzymywać.
Clear the boat! Go!
No i mamy pierdalać, za przeproszeniem. No niestety to nie jest takie proste.
Keep moving!
Przebić się przez to. Masa z ludzi umiera. Jeszcze więcej jest rannych.
Move it!
No strzelają w nas, no. No i naszym celem to jest właściwie te osiemdziesiątki ósemki powstrzymać, czyli te karabiny maszynowe. Bo no, dziesiątkują strasznie w tych bunkrach. No i ogólnie no nie jest kolorowe, jak widzicie. Strzelają w nas ostro. No i w pewnym momencie jest właśnie taka pustka. Wszystko ucicha. Milion trupów, nie? Koło. No ale docierają posiłki mimo wszystko, nie? No i te pływające trupy też. Przeładowanie. No naciąga pomoc. Mówię, no lekko podniosłem grafikę. Teraz już się gra włączyła. Czy się coś zmieniło? Nie, <laughs> dalej to wygląda jak, no średnia.
All right, men, this is it. Remember to keep moving. We're gonna make it.
No ale mówię, to są na najniższych ustawieniach, więc yy, nie ma co się dziwić.
Two, one. Go, go, go!
Dawać! Szybko, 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 szybko. Don't stop. No ale na wodzie to jest ciężko don't stop. No tak. No i to ogólnie morze jest po prostu czerwone. Od krwi po prostu. Masakra. No ale no tutaj tak, najlepszą strategią to po prostu naprawdę nie pierdzielić się w tańcu, tylko po prostu um, ogólnie mówiąc
Able Company scattered all across the beach. We need to get to that shingle.
um, po prostu um,
Kraut M Gs get a beat on you, you get cover. Don't let those M Gs catch you in the open.
Listen up! Take cover behind the obstacle!
po prostu nie zatrzymywać się i właśnie
This hopeless! What do we... What do we do?
dostać się po prostu pod ten mur, napierdzielać.
Able Company
Dostali się wszyscy. Ojejku, widzę, że grafiki nie zmieniłem.
We have squads at the shingle, but
Boże, pozwólcie, że to może zmienię. Nie, nie mogę teraz zmienić. Ajajaj. No dobra, to mi jeszcze aż tak nie przeszkadza.
more. Half of Able Company still on the beach.
Dobra, więcej żołnierzy, więcej żołnierzy.
Get them to the shingle. Grab any squads you can find and move them to the shingle.
dwadzieścia trzy. Jeszcze nie ma wszystkich?
We're almost there. We need a few more squads at the shingle.
Kurde. Dobra, dawaj dalej.
Fight the
<laughs> Kurde. Dawać.
Good work. Able Company's all here. Where are the goddamn engineers? Going to need engineers to blow the wire.
Zaraz przyjdą.
Get them to the shingle.
No i dobra.
Go, go, go!
Um, no i inżynierów też musimy szybko doprowadzić pod wał. Dawaj, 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 biegnij, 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 biegnij. Kurde, może, że to się nic, że to się nic zapisało z tej gry. Oczywiście, że to jest za głośno. Ojejku, um... Dobra, myślę, że teraz będzie znacznie lepiej. Ojejku, no i tyle było z moich trzech inżynierów. Znaczy, cutscene i tak będzie, i tak będzie trzech. <laughs> Zaraz zobaczycie, o co chodzi. Co jest? Ale się zacięło.
We gotta get off this beach!
Ale napierdalają we nas.
Gotta take out that bunker! M G forty-twos, two of them! Engineers, blow the wire! Okay, give me that.
No i tyle było z jednego środka.
We're ready! Take cover!
Ach, jaj, jaj.
Fire in the hole!
No dobra, zasieki już wysadzone. Co można przejść dalej? O Jezu, ze zwłoki, masakra.
The M Gs are covering the bunker. Take them out!
Mm, dobra, wypierdolić. No granat! Dobra. Kuźwa. Przenosiny, szybko, Jezus Maria. Kuźwa. Ale napierdalają we mnie. Może niech zniszczy to jakoś. Dawaj, niech snajper strzela. Dobra, snajper załatwi to. Dobra, zniszczyliśmy to. No i teraz tak. Kto tak strzela jeszcze? Kurde. No mi strzelają. Dobra, dawaj tego snajpera.
Engineers ready.
Let's go!
Dobra, dawaj, zniszcz to. Dobra, no i super. Bunkier zniszczony. No, no i wchodzimy dalej, pęk. Niszczymy lamusów.
Sergeant Connie? Ready?
Yes, sir.
No i tu dobijamy lamusów, resztę. No pierdolać. No i by było tyle. No i tyle, było na tyle.
We have to silence those eighty-eights. Sergeant, round up your men.
All right, listen up. First squad, prepare to move out.
Dobra. No i trzeba te osiemdziesiąt ósme zniszczyć, tak? Więc um, w tym celu to tak. Ogólnie tak samo tutaj.
The Germans are reinforcing from those bunkers.
Hmm.
Blow them with satchel charges, that'll take some pressure off our beaches. Dog Red is not clear! Get some men over there! Clear out all the Germans guarding the approach!
Dobra, przejmijcie to.
Infantry reinforcement proceeding.
Zajebiście. No gdzie mój snajper tak w ogóle? Gdzie mój snajper? Snajper chyba gdzieś zginął, jak debil ostatni znowu.
I have a message.
Dobra, więc zapasy zróbmy. Dobra, tu zniszczmy też tych lamusów. Rzuć może granatem.
Put some grenades in those M G nests!
Zrekrutujmy jeszcze jedną osobę.
Reinforcement proceeding.
Hmm. Dobra. Kilka frontów naraz biorę.
Reinforcement underway.
Kurde, cały czas nas strzelają, nie?
Dobra, to atakujcie tych może tutaj. Mm. Dobra, zniszczmy ten bunkier. Dobra. Dobijcie tych lamusów. No i dobijcie tych jeszcze. Dobra. Mm, um. Jeszcze dwie osiemdziesiąt ósme mi zostały, ale jeszcze bunkier gdzieś tu niby jest. Dobra, dobijcie ich. No i dobra, zajebiście.
Dog red is open!
Dobra, dodajmy więcej ekipy.
Infantry reserves en route. Reinforcement proceeding.
Gdzie to jest niby trzeci bunkier, co? Ja nie wiem, gdzie to jest ten trzeci bunkier. Chyba że to jest ten trzeci bunkier.
Engineers reinforcing.
No ale wątpię, bez sensu to było. Przecież to już niszczyłem. Właśnie, no dobra. Mm. Dobra.
Listen up. Those eighty-eights are the objective.
Dobra, możemy ich zniszczyć. Dobra, wchodzimy tutaj na ich teren. Może gdzieś tu jest, może gdzieś tu jest bunkier w sumie. Dobra, strzelajcie w nich. Dobra. Tu jest bunkier. Dobra, gdzie jest? Gdzie mam tych drugich saperów jeszcze? Mm. Tu jest bunkier. Dobra, e, to możemy ich anulować. Dobra, niech oni rzucą bunkier tutaj.
No i w zasadzie skończymy tutaj misję.
Stand to!
No i dobra, no i tutaj zniszczymy też ten bunkier.
Okay, that's all the bunkers. Good work. Now get to those eighty-eights, you bastards. We gotta move.
Suniemy się. No i dobra, no i tyle.
eighty-eight battery destroyed.
Excellent job, men. Sergeant Conti, get on the radio. Tell H Q our draw is clear for the tanks to come ashore. Secure the perimeter and dig in. Inform Dog Company that we are in position and waiting for them to come offshore.
No i dobra, misję kończyłem. Teraz zrobiłem wszystko, wszystko. Um, no, jak widzicie sami. Wszystko, wszystko zrobiłem. No i dobra, no i kontynuujemy naszą misję. No i tak, to jest historia jeszcze powiedziana.
seven hundred men died that morning on that uh, tiny strip of sand.
siedemset ludzi. No, sporawo, nie?
Another fifteen hundred wounded, three hundred missing, dragged under the waves. Pearson, Williams, Krasinski. All good men. By sunset, over a hundred fifty-six thousand men had come ashore. The invasion had begun. Or, as my C O used to say, hell opened its gates.
No. Ojejku.
The night before, the largest airborne operation in history dropped three divisions of paratroopers behind enemy lines. And their objective was to seize major roadways and prevent a counterattack that could jeopardize the entire invasion. Success on D-Day depended entirely on these men.
No i mniej więcej tutaj zakończyło mi się nagrywanie. Braku prądu właśnie. No może tutaj. Więc no, unlucky straszny. No ale dobra, już widzicie. File. Um, I rozpoczynamy, tak. Szkolenie przeszedłem oczywiście. Nie wiem, czy on to mówiłem. Dobra, mamy kolejną cutscenkę. Droga Viral, Sand Command Move.
Hans, dein Fressen ist unter aller Kanone. Ich werde diesen Fraß nicht essen. Bin ich deine Mutter, Arschloch? Dann koch doch dein eigenes Fressen.
No i wszystko niby spokojnie, cisza i w ogóle. A tu nie ma. Ciszy.
Hey, wach auf! Wir werden angegriffen!
Atakują. Wiemy. Trzeba było strzelać. No dobra, no i gdzieś tam wylądowaliśmy. No i dobra. Jeszcze jest jakaś cutscenka.
Thunder! Flash! Is this everyone?
For now, we're scattered all to hell.
Hm. Tak, no jak nas niszczą trochę. Tylko żeby było lepiej też, nie?
We have to silence that anti-aircraft gun. Let's move out.
No, trzeba je lekko, trzeba je lekko uciszyć, trzeba je lekko uciszyć. No dobra, jest nas tu szósteczka.
That gun is well defended. Williams, flank it from the right, we'll take the middle.
No dobra.
Use grenades when you can.
Um, wiecie co wam powiem?
Let's move out.
Um, kończymy też w tym momencie ten odcinek. To jest już chociaż dwadzieścia jeden minut niby. No ale dobra, myślę, że i tak w tym momencie możemy zakończyć odcinek. Tamten był troszkę dłuższy. Także ja wam póki co bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się już niedługo w najbliższych odcinkach z Company of Heroes. Trzymajcie się na razie, pa, cześć!